Dzień dobry. Od jednego z moich widzów dostałem w prezencie pięć sztuk głowic. Raz, dwa, trzy, cztery i tutaj jest piąta. Cztery głowice są to głowice od radioodbiorników zachodnich, natomiast jedna to oczywiście nasza Elwro, prawdopodobnie typu drugiego. Z pomocą kolegów z radiowych pogadów bardzo szybko żeśmy ustalili, że ta głowica to jest typowa głowica Telefunkena, natomiast z tymi to już był problem. Za pomocą współczesnych narzędzi, czyli poszukiwania przedmiotów za pomocą zdjęć, udało mi się namierzyć tą i tą głowicę. Dzięki temu wiem, w jakich radioodbiornikach ona pracowała. Także będę mógł posiłkować się schematem. Natomiast do tej głowicy w żaden sposób nie udało mi się znaleźć żadnych materiałów. Pomimo, że w książce Włodzimierza Stawskiego Głowice współczesnych odbiorników U K F A M F M taka głowica widnieje na zdjęciu. Dokładnie taka sama. Oczywiście ta dziurka i ta to została już przeze mnie zrobiona, żeby łatwiej było stroić obwody w tej głowicy. Także niestety nic nie wiem o tej głowicy, jeżeli chodzi o tym, o to, w jakim radioodbiorniku pracowała i jaki był schemat tej głowicy. Z tego względu jako pierwszą wziąłem tę głowicę na warsztat. Schemat udało mi się rozrysować. Proszę bardzo. Niestety nie jest on podobny do innych schematów, które przejrzałem w internecie. Główne różnice to przede wszystkim to, że mamy jeden rezystor, który idzie z zasilania B plus na anodę jednej i drugiej triody. Zazwyczaj te rezystory mamy rozdzielone i o różnych wartościach. I to znacznie się różniących. Załóżmy na wzmacniacz W trzy jeden kilo, a na heterodynę dziesięć do dwudziestu siedmiu kilo ohmów.
No i przede wszystkim obwód heterodyny. Tutaj mamy strojony kondensatorem, a obwód wyjściowy wzmacniacza jest zrobiony za pomocą dzielonej indukcyjności, a przeważnie w schematach, które przeglądałem, mamy tutaj dzielnik pojemnościowy. I następna taka charakterystyczna rzecz, to nie mamy tutaj odtłumiania mostka pośredniej częstotliwości. Co ciekawe, na wyjściu tej głowicy mamy obwód typu L. Tak jak zauważyłem, jest to bardzo rzadko spotykane rozwiązanie w głowicach zachodnich. No ale tutaj jest. Wzmacniacz W C pracuje w układzie tak zwanym pośrednim, gdzie punkt pośredni regulujemy za pomocą pojemności tych kondensatorów. Różnica w stosunku do głowicy Elwro jest taka, że nie mamy tutaj nic w obwodzie katody oraz mamy inaczej włączony dławik. Ale oczywiście mamy typowy kondensator neutralizujący. Niestety tutaj, jak widzimy, brak jest dodatkowego kondensatora, dzięki któremu byśmy mogli przesunąć pasmo w górę, bo głowica ta pracuje od osiemdziesięciu ośmiu do stu megaherców. Jest to tyle dobrze, że w heterodynie mamy dodatkowy kondensator. Przynajmniej tak mi się wydawało. Widzicie, że głowicę mam podłączoną, także domyślacie się, że została już przeze mnie przestrojona. Tak, oczywiście to prawda. I wydawać by się mogło, że przesunięcie w górę o te osiem megaherców to nic takiego wielkiego, tak? No niestety tak nie było. Musiałem troszeczkę się napocić, aby prawidłowo to zrobić.
Przede wszystkim wywaliłem ten kondensator i heterodynę troszeczkę przesunąłem. Ale miałem problemy oczywiście z dołem częstotliwości. Niestety bardzo szybko rozsypały mi się rdzenie w heterodynie i wzmacniaczu W C. Być może ze względu na temperaturę one takiej szybkiej degradacji uległy, ale zanim się rozpadły, to też zauważyłem, że po prostu miały już bardzo słabą przenikalność magnetyczną i nie chciały wejść po prostu prawidłowo w strojenie na dole zakresu. Więc wstawiłem tutaj nasze rdzenie czteromilimetrowe U jedenaście od popularnych głowic z naszych tunerów. Jednak największe problemy miałem ze wzmacniaczem W C. Tak jak w głowicy typu drugiego, tak i tutaj nie mamy dodatkowego kondensatora, więc trzeba było wymyśleć coś innego. Oczywiście, tak jak w głowicach Elwro, doszedłem do wniosku, że możemy tylko jak gdyby zmniejszyć wypadkową pojemność obwodu rezonansowego wzmacniacza W C poprzez minimalizację pojemności na wejściu mieszacza, która jest przyłączana poprzez ten kondensator. Czyli aby zmniejszyć tą wypadkową ogólną pojemność przyłączaną do obwodu rezonansowego, musimy zmniejszyć wartość tego kondensatora. Prawidłowe wartości osiągnąłem, stosując tutaj kondensator cztery pikofarady. Wydawać by się mogło, że bardzo duża różnica, ale uwierzcie mi, nie powodowało to jakby osłabienia z tego względu yy, wzmocnienia głowicy.
Ważną sprawą było również właściwe dobranie kondensatora neutralizującego. W ramach przeprowadzonych doświadczeń na różnych lampach okazało się, że musiałem jednak zmienić nastawy tego kondensatora. Na niektórych lampach po prostu to pracowało, ale na niektórych już nie. Wzmacniacz się wzbudzał. To jest bardzo ważny element w tej głowicy. I nawet tutaj mamy otwór do regulacji tego trymera i tak jak wszystkie były łatwo dostępne, to ten tutaj był zaklejony. Czyli producent mówił nie pchać palców, bo można narozrabiać. O rdzeniach mówiłem, że się już rozsypały. Drugi problem był taki, że te rdzenie mają mniejszą średnicę, ale dzięki temu, że mają mniej więcej taki sam skok gwintu, stosując gumkę odpowiedniej grubości, można po prostu wstawić taki rdzeń. On się opiera wtedy jak gdyby z jednej strony na tym karkasie, z drugiej strony na gumce, ale daje się regulować. Po zakończeniu oczywiście wszystko należy zalać woskiem i będzie to stabilne. To może teraz pokażę Wam, jak ta głowica odbiera. Tym razem głowicę przetestujemy za pomocą generatora. Na kanale pierwszym mamy osiemdziesiąt siedem i pół megaherca, na kanale drugim sto osiem megaherców. Poziom minus czterdzieści jeden decybelów plus czterdzieści decybeli tłumików, czyli mamy minus sześćdziesiąt jeden decybelów, osiemdziesiąt, przepraszam, osiemdziesiąt jeden decybelów, to mamy dwadzieścia mikrowoltów. I proszę bardzo, sprawdzamy dół. Tu już jest, jesteśmy na samym końcu. Niewielki ruch i głowica nam pracuje. Teraz sprawdzimy, jak nisko z poziomem sygnału możemy zejść.
No tutaj to już mamy koniec właściwie, ale te pięćdziesiąt jeden to jest ok, prawda? Czyli w sumie mamy dziewięćdziesiąt jeden decybelów. To jest sześć i trzy mikrowolta. Teraz zobaczymy, jak jest na górze. Mamy koniec. No i tak chyba najlepiej. I znowu schodzimy na dół. No tak pięćdziesiąt, czyli dziewięćdziesiąt. Mamy siedem mikrowoltów. Uważam, że to bardzo dobry wynik. Antena podłączona i słuchamy od dołu zakresu.
Eryk Piatrał, syn Wiktora, jak ustalono po dokonaniu zabójstwa.
Już i mam nadzieję, że
Za to, że pełnili swoją posługę, zginęło w latach czterdzieści jeden czterdzieści.
Tak, żeby pozbyć się rosyjskiego gazu i ropy z globalnego rynku.
Głogowski, Karolina Lewicka, Agnieszka Lichnerowicz czy Jacek Żakowski.
Czy w bezsilnej
W ikonografii przedstawia się świętego Chryzanta jako
rock and roll to me. To wiara
wianków na głowie. Jego
Zakończeniem sprawy.
Jak widzicie, odbiera nam multum stacji. No ale teraz przejdziemy do konkretów. Tutaj mam taką tabelkę z wykazem stacji lokalnych i stacji D X-owych, jak ja to mówię. Tu mniej więcej mamy takie poziomy.
D B M-ach, prawda? Oczywiście te D X-owe to są stacje jak gdyby nieprzewidziane do odbioru z tego miejsca. Tak jak na przykład tutaj mamy nadajniki z Łosic, stacje białoruskie, mamy również Suwałki. No i sprawdzimy, czy coś odbierzemy. No, na przykład Suwałki, Radio Z, to jeden i cztery, heterodyna sto dwanaście i jeden. Oczywiście będziemy R T, R T L-em ustawiać to wszystko. sto dwanaście i jeden, żeby być pewnym, że do tej stacji żeśmy się dostroili. Zobaczcie, coś słychać. A teraz na przykład z Łosic osiemdziesiąt jeden i dziewięć, to jest dziewięćdziesiąt jeden i dziewięć, czyli sto dwa i sześć heterodyna. Całkiem przyzwoicie. A może jakieś radio białoruskie? No na przykład sto pięć i dziewięć, czyli sto szesnaście i sześć. Bardzo dobrze. Może jeszcze sto piętnaście i jeden.
Не хачу я нічога. Дні змяняюцца днямі, зімавеямі леты, за якімі лясамі песня хуткая, дзе ты?
Janka Łuczyna.
Bardzo dobrze. Także widzicie, że odbiór jest bardzo dobry. Powiem Wam tak. Ta głowica po samym przestrojeniu tak ładnie nie odbierała, bo tak jak Wam wspomniałem, nie ma tutaj oryginalnie zrobionego odtłumiania mostka pośredniej częstotliwości. I tak jak teraz w granicach tych dziesięciu mikrowoltów mamy czułość, prawda? To bez tego odtłumiania to dwadzieścia pięć trzydzieści mikrowoltów. Taka była czułość tej głowicy. A jak ja to wszystko zrobiłem i jak ta głowica wygląda w środku, to zapraszam na kolejny film. Ale będzie to film dla moich widzów wspierających mój kanał, gdyż od pewnego czasu mam już taką możliwość. Pokażę Wam w tym filmie, jak są zbudowane mostki heterodyny odtłumiania P C i jak to wszystko wyregulowałem. Zobaczymy praktycznie, jakie jest promieniowanie heterodyny. Zmierzymy po prostu też na oscyloskopie to wszystko. Zobaczymy także, jak stroi wzmacniacz W C, jaka jest współbieżność. Także myślę, że powinno być ciekawie. Zapraszam więc na kolejny odcinek o tej głowicy. A to na dzisiaj wszystko. Jeżeli się podobało, poproszę o subskrypcję mojego kanału, łapki w górę, udostępnianie informacji o moim kanale na mediach społecznościowych. Dziękuję bardzo.